Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, nazywam się Radek. Kontynuujemy sobie przygodę z Tell Me Why. Po wizycie na cmentarzu i po pogodzeniu się z Tessą przyszedł czas na spaciu najwyraźniej, z tego
Oh, I'm gonna fall asleep the second I hit the couch.
Better rally.
co widzę.
We still have to do some cleaning before bed.
Do we have to?
Hey, whoever packs the most gets the big couch tonight.
O kurde. To w takim wypadku... O kurde.
Shit. Alyson.
Jak oni tego wcześniej nie zauważyli, idąc tutaj.
I'll get the fire extinguisher.
Dobrze, że to tylko stodoła, na razie przynajmniej. Tam coś, <laughs> jakiś artefakt widziałem. O! A to co? Czy to był jakiś zakapturzony mnich? Nie, po prostu koleś w kurtce, okej. Mógł być sam. Czy ktoś chciał coś ukryć i spalić po prostu w tej
Tyler, are you all right?
Alyson, barn.
szopie?
Stay there. I got it.
To chyba nie był za duży pożar w każdym razie. Ale to było zaskoczenie. <laughs> Takie dosyć mocne i nagłe.
What happened?
No, to świetne pytanie.
There was a guy. He smashed me in the face with the door.
What guy? What did he look like?
I'm not sure. I couldn't see straight, and he was all in black.
Why would someone try to burn down our barn?
I don't know.
To jest figurka i zaraz ją wezmę, tylko będę mógł.
But I'm going to find out.
O.
Huh. At least you were spared.
Moonhag.
Asshole even dumped the drawers.
Aha, tu faktycznie wszystko przygrzebał.
I might have found something.
No zaraz, Alyson, zaraz. Spokojnie, spokojnie. Musimy wszystko sprawdzić. To tak nie tak działa prawdziwe śledztwo.
He went looking under the rug?
My wiemy, bo gramy w Paradise Killer, wiemy, jak działa prawdziwe śledztwo.
This gas can was already here this morning. He didn't bring it with him. Did he really have to smash everything?
No mówię, pozbyło się jakichś dowodów, tylko na co? Dobra, sprawdźmy już to, co ona tam...
He went looking under the rug?
Ech. Teraz.
Is that a box under the barn?
Yeah, what the hell? I think this is where the fire started.
So he was trying to burn whatever's inside?
We should check it out. I'm gonna need to remove a few more planks to get to it.
O ile tam jeszcze cokolwiek...
Where could we possibly find a tool to do that?
O ile tam cokolwiek przetrwało, to chciałem powiedzieć.
Huh.
Is that a box under the barn?
Zaraz.
Yeah, what the hell? I think this is where the fire started.
Jezus Maria.
So he was trying to burn whatever's inside?
We should check it out. I'm gonna need to remove, well, at least he left us the junker.
Nie mam tu jakieś narzędzie? To jest w końcu stodoła, więc o, proszę bardzo, jest i narzędzie. Morgan Freeman byłby z nas dumny. Czekaj, to jest siekiera czy łom? Bo łom, no to Morgan Freeman byłby z nas dumny jednak, nie ma co ukrywać.
Guess we know how he made the hole.
No dobra, no to lecimy z tym koksem.
Step back.
I'll be fine.
Jesus, dobrze, że sobie nie zrobił krzywdy w ręce. On wcześniej powiedział, że kilka tych desek będzie musiał usunąć i usunął jedną, a właściwie pół jednej chyba. No to się nie spaliło za bardzo.
Well, I only know one person who'd bother to decorate a storage box like this.
Marianne. Let's open it.
I skrzynka przetrwała.
3 digits. Any ideas?
Marianne was never really
Trzy cyfry. God damn it. Znowu trzeba będzie znaleźć informację. Zaraz może
a numbers kind of person.
zobaczmy jeszcze u góry, co tam było pokazanego.
What's that there?
Some kind of carving. Not sure what it is, though.
Damon, okej. Princess Monopoly because 1 year anniversary. Held by the Pelican. Bla, bla, bla. Szukam jakichkolwiek cyfr. Ale czy identyczne boksy? Torch, tak, to było to wcześniejsze zadanie. Magic Sword. Aha. Fairies. Zaraz, po co ja jestem głupi? Przecież tu są te symbole i tu jest symbol zamka.
Wait, look. It's the same symbol.
Proszę bardzo.
The Secret Keeper.
Well, let's see if we can find any numbers.
Więc dokładnie, tutaj trzeba poszukać tych cyfr, nie w tamtym wcześniejszym. Może przynajmniej się skapnęliśmy, abyśmy szukali, kurczę, w tamtej przez cały czas. Crafty Goblins. Let's find out. Obserwowali, bla bla bla. Gift of the Voice. Coin. Ile to ma stron? Okej. Nie za dużo. Nie namęczymy się czytając. <clears throat> Muszę się dowiedzieć, jaki to był sekret. Chodźmy go kupić. Co macie na sprzedaż? Okej. Chcę wiedzieć więcej. Okej, memories. Ukradliście moje sekrety. Co dasz nam w zamian? Give the voice. Okej, czy tam dał im głos? Crafty Goblins, okej.
Okej. To nie za bardzo są jakiekolwiek cyfry. Tak szczerze mówiąc. Cholera. Naprawdę nie ma żadnych liczb. Może powinienem na obrazkach szukać tych liczb. Mhm. Okej, okej. Jest jeden pieniążek. O, to straszne, że tam przyjaciel łosia upadł i no, w sensie z klifu i umarł. Cholera. No nie za bardzo są jakiekolwiek liczby. To jest problematyczne. Bo absolutnie...
That wasn't it.
No tak, no na pewno to nie było to, ale chyba, że po prostu...
Come on.
I think we just need to break the lock. There must be something in here we can use to get it open, preferably without destroying the box.
Kurde, jestem teraz troszkę ten... Mam ochotę się jakby jednak jakoś dowiedzieć, co tam było, ale...
Patrzę tu wszędzie i nigdzie nie widzę, żeby... Moglibyśmy to rozwalić, co prawda. I faktycznie byłoby to jakieś rozwiązanie, ale możemy też po prostu być małymi cheaterami i dowiedzieć się, jaki jest ta combination dzięki mocy internetu. A szczerze mówiąc, chcę to wiedzieć bardziej dlatego, że jestem ciekawy, skąd to się wzięło. Apparently odpowiedzią jest 1 3 0. Ale jeśli spojrzymy na ilustrację, mamy niby zobaczyć cyfry, które są na nich ukryte. I te cyfry mówią, o mój Boże, jest 1. Faktycznie. Jest 3 i jest 0. Sprytne. Sprytne. Przyznaję się, nie zauważyłem. I mamy 1, 3, 0. Ale cholera, wiele bym tego szukał. Dobra, w każdym razie odblokujemy. Byłem nawet prawie, że blisko. 1, 3, 0.
I did it.
Proszę bardzo. I co jest w środku? Dwa listy. Dobra, zacznijmy od tego po lewej, po kolei.
Guessing she didn't know how much of an ass he'd turn out to be.
Droga Marianne, ja muszę cię znowu zobaczyć. Wiem, że to brzmi... Wiem, jak to brzmi i nie chcę, żebyś myślała, że gonię za wszystkimi nowymi dziewczynami w The Lost Crossing. Zawsze traktowałem swoje obietnice bardzo poważnie, ale coś się zmieniło, kiedy cię spotkałem. Kiedy jesteśmy razem, czuję się, jakbym jechał 80 na godzinę autostradą ze światłami wyłączonymi i nigdy nie chciał się zatrzymać. Wiem, że to nie jest poprawne, ale mamy razem dużo do stracenia i mamy razem dużo do stracenia, ale chcę być z tobą, chcę znowu z tobą być. Mam nadzieję, że czujesz się podobnie. Symbol serca.
What a mess.
Tyler akurat skomentował. PS. Kupiłem ci coś małego na następny raz. Nie mogę się doczekać, jak będzie na tobie to wyglądało. Ale dzieciaki, nie wiem, czy chcecie to czytać.
Fuck.
Dobra.
That's rough.
Mamy drugą rzecz. Meren, przykro mi, że jesteś w tej sytuacji.
This guy tried to push Marianne to get an abortion.
Dobra, uspokój się, Tyler, mi przeczytać to.
Even though she wanted to keep us.
Spoilujesz mi cały list. Wiem, że wierzysz w to, że byłabyś świetną matką i nawet w ogóle w to nie wątpię, że kiedyś będziesz, ale w tym momencie musimy się upewnić, że nie zrujnujemy trzech żyć. Moje małżeństwo nie było szczęśliwe już od jakiegoś czasu, ale na to ona nie zasługuje. Ale głównie martwiony jestem tobą i martwię się o ciebie właściwie. Ludzie mówią, a ja nie chcę, Żebyś musiała przez to przechodzić. Wiem, że z pieniędzmi ostatnio jest krucho, ale zrobię, co mogę, żeby ci pomóc wykonać odpowiednią rzecz. Tylko daj mi znać, ile potrzebujesz. Sam? Czy oni są dziećmi Sama? W sumie ona o ojcu nigdy nie mówiła.
Where did he even...
Chyba.
That's everything. What the hell?
So, Marianne hid a box under the barn. Box full of letters from our deadbeat dad.
He turned the whole place upside down and didn't take anything.
Lepsze pytanie brzmi, skąd on wiedział, że to tam jest?
All he wanted was that box.
And he was willing to burn down the barn to get rid of what was inside. You know what it all means, right?
Yep. That guy had an affair with Marianne, and he just tried to torch the evidence.
He must have heard we were clearing out the house. He was worried we'd find it.
You know, I can't shake the feeling I've seen him here before.
No cóż. W takim wypadku wspomnienia czas. Nie wiem, czy na zewnątrz? Na zewnątrz, okej. To był ten cały Hunter, czy jak mu tam było? Mad Hunter?
I don't know about you, but I haven't forgotten anything about that night.
I would have said the same thing, but something felt different. I need to see the rest.
But you know what happens down there.
That's the thing. I'm not sure I do.
<sighs> All right, let's go.
Some kind of work boot. Maybe fishing boots?
Okej, wzmacniają się wspomnienia. Gdzieś tu niedługo
Where I tripped.
przypomnijmy sobie.
The Mad Hunter!
Oh shit, on tam był.
Wait, there was someone here that night? In the woods?
No. It was just... I saw... Who the hell did I actually see?
Czyżby sam był przez cały czas Mad Hunterem?
The Mad Hunter!
What? No. That was the Mad Hunter.
What? What are you talking about?
That night, I thought I saw the Mad Hunter in the woods, but I guess it was just some asshole. Some asshole who just fucking stood there and watched while our mother chased me with a shotgun.
Do you think it was the same guy?
Maybe. I mean, it had to be him, right? They were wearing the same fishing gear.
Yeah, unless everyone who wants to mess with us is coordinating outfits.
And wait, he was here once before, wasn't he?
A few days before Marianne died?
Maybe?
Hold on. Do you feel that? Trail ends here.
Tylko zobaczę na to szybko.
It looks like he jumped into the gully.
Okej, wait. Gdzieś tam, okej. Gdzieś tutaj. A tam się już krystalizuje, okej. Nie daj nam obejrzeć jednak. No ale dobra.
Tyler, not there.
Our mother fought with someone on the dock about us. We need to know if it was the same guy.
But what if it's not that memory? What if it's... I can't go through that again.
We have to take that chance.
But do we really? I mean, someone just tried to burn our barn down.
Yeah, and that means we've got to be close to something.
I'm not going on that dock.
Nie no, bez przesady. Nie będziemy aż takimi hamami.
Just one more time, please.
There's always just one more. Every time it seems like we're done with this, something new pops up.
What if this is the only chance to figure out who our father is?
Then we go on living our lives without him, just like we always have.
Też jest to jakieś rozwiązanie.
Come on, we need to know the truth. For her.
What if I don't want to know the truth, huh? Did you ever consider that? No. You just push and push and...
You have to take responsibility for your part in Marianne's death.
What?
On to po prostu pomyślał.
How can you say that to me?
I didn't. But I did, right? Earlier, to Eddie. But I swear I didn't just say that to you.
So we can't even trust our own voices now?
God, I don't know. Alyson.
Ich moc się trochę zaczyna chrzanić.
I'll do it. Let's go.
To ciekawe. Może po prostu silne emocje przywołują jakieś wypowiedzi, niezależnie. Kiedyś na przykład po prostu już wypowiedziane. O! O!
We can do it. Don't let go.
Nie było takie najprostsze. Trudne wspomnienie.
Ouch! Watch it! You're stepping on my foot! Can you hear what they're saying? Quiet! We don't want Mom to catch us out of bed.
I told you that would happen.
We almost had it, though. That was us watching Marianne fight with that guy. Try to focus on him, all right? Don't think about anything else.
Uda się. Chociaż to jest bardzo niełatwe.
So you're here to make sure I
Been keeping my mouth shut. I don't owe you anything.
You've been a little all over the place lately.
All over the place? I've just been trying to survive. If you want to make sure I don't get desperate, you could help us out. Lend me some money.
What happened? Why did it stop?
I can't, Tyler.
But we were so damn close.
<coughs> No, for all we know, no może mieć PTSD w tym momencie, po takim stresie i w ogóle.
I'm sorry. But I'm done.
Ja rozumiem, że on sam nie jest w stanie tego przywołać.
That's it? You're just giving up, just like that. You can't do this. We owe her.
Marianne is gone, Tyler. And nothing we do is gonna change that.
Akurat teraz jestem po jego stronie. Jakkolwiek to dziwne.
Don't go, please. You can't keep running from this alley, or it's only gonna get worse.
No cóż. A już tak wszystko się układało dobrze, nie? Ale wiadomo, mamy jeszcze cały chapter trzeci do zrobienia, więc to nie może pójść za łatwo.
Ouch! Watch it! You're stepping on my foot! Can you hear what they're saying? Quiet! We don't want Mom to catch us out of bed.
To make sure I don't get desperate, you could help us out. Lend me some money.
There's no money.
I've never asked you for anything, but right now they need you.
It's not gonna happen.
I've got everything I need to nail your ass in that barn.
And just what do you think happens after that?
What do you mean?
Well, if those kids have a father, you really think there's a court out there that'll let you keep them?
No! You have no claim to my children! Get the hell off my property, now! If you ever come back here, I'm going to kill you!
Alyson?
Oni to bardzo źle pamiętają.
No. No, no.
Czyżby to było tak, że to Alyson sobie wytworzyła w ogóle jakąś inną... Ale nie, no przecież Tyler też to pamięta. Ale jeżeli oni wpływają na swoje wspomnienia w jakiś sposób i mogą je jakoś, wiecie, no właśnie wpływać na nie tak naprawdę, to może wszystko to, co było do tej pory powiedziane, nie jest prawdą. Może nie oni doprowadzili do tej sytuacji, do tej śmierci. Może tam się wydarzyło kompletnie coś innego. No mamy trochę rzeczy do przemyślenia. Na pewno w kolejnych odcinkach to sobie sprawdzimy wszystko. Ale tak, nie spodziewałem się tego. Zobaczmy podsumowanko. Z tym szacunkiem dla twórców oczywiście, ale zobaczmy, co tutaj się stało. Tyler czuł, że Alyson niespecjalnie przejmowała się jego uczuciami, jeżeli chodzi o wybór wspomnienia przy domu. Okej. Nie będę, my chyba wybraliśmy Alyson Memory, tak? Bo jest na czerwono, czy na 58? Kurczę, nie <laughs> pamiętam teraz. Tyler poczuł się wysłuchany, jeżeli chodzi o potrzebę zyskania czasu, kiedy Alyson stwierdziła, że nie opuści. Inaczej, nie, że nie opuści, ale wtedy, kiedy była ta sytuacja, że mogliśmy dom sprzedać, pokazać jakiemuś sprzedawcy, to ona wtedy odmówiła. I pamiętam, że my wtedy odmówiliśmy temu appointmentowi, temu, więc na pomarańczowo jest to, co wybraliśmy. Okej, dalej. Zobaczmy, co dalej ciekawego. Alyson poczuła jakąś nadzieję w kwestii zostania rodziną, kiedy Tyler wybaczył Ediemu. 80% ludzi wybaczyło Ediemu. 20% miało naprawdę, 20% było naprawdę wkurzonych tym policjantem i stwierdziło: pierdol się. Tak chyba to musimy w jakiś <laughs> sposób rozumieć. Eddie Brown, proszę bardzo, ten oto policjant. Eddie był bardzo dotknięty pozytywnie przez to, że Tyler mu wybaczył. No bo 80% wybaczyło. Także Eddie spoko. Michael Abila. Michael poczuł się trochę niezręcznie, kiedy Tyler go odrzucił. 20% osób odrzuciło Michaela. Teraz jesteśmy w mniejszości z kolei, przykro mi. No, ale 80%, zdecydowana większość była z tym ok. My natomiast, tak jak to mówiłem w tym odcinku, bardziej się chcemy skupić na kwestii tej matki i w ogóle tego przestępstwa niż romansów. Tessa. Tessa się poczuła wdzięczna za to, że bliźniaki postanowiły dalej ją mieć w swoim życiu. 81% wybaczyło Tessie. 19% natomiast nie. To już tutaj ten jeden koleś, który, <laughs> nie, no nie jeden koleś, ale 1% ludzi, którzy wszystkie te mniejsze wybory podejmowali, to pewnie ja <laughs> tak naprawdę przerzuciłem te procenty na korzyść, znaczy na korzyść, no bardziej jeszcze na korzyść Tessy, tak mi się wydaje. No dobra, takie fajne podsumowanie mieliśmy na koniec. Co będzie jeszcze skrót kolejnego odcinka, bo to tak często jest, albo jakiś filmik, zobaczmy go sobie. W takim wypadku.
There's something else.
Look at this. What do you think? Should we give it a shot?
I think the crafty goblins have one more hatch to sneak through.
No, też tak myślę.
Let's go.
Musicie sprawdzić sama, musicie się dowiedzieć, kim był koleś na łódce. A myślałem przez chwilę, że może to był ten Tom Vecchi i on był na łódce i to on tam jakieś rzeczy kombinował, ale to jakby, nie wiem, nie do końca ma sens dla mnie, jakby nie widzimy go za bardzo w tej grze i on by tak się trochę znikąd pojawił. I to trochę by mi się, nie wiem, chyba nie podobało nawet za bardzo fabularnie, no ale z drugiej strony cholera wie. Może się w tym trzecim chapterze dowiemy zdecydowanie większej ilości rzeczy, które nam pozwoli wysnuć takie właśnie mniemanie. Z mojej strony dzięki śliczne za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze kilka tajemnic mamy do wyjaśnienia, wyjaśnimy je już niedługo. Póki co zapraszam do lajkowania, subskrypcji, komentowania. Widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Hej!